Patrzcie, jak to było z tym opadem. Minąłem Pgr. Jak się kończy tablica. Asfalt mokry. Doszło do porządku wsi, do, wsi dosłownie. Czyli to polizało kukurydzę, nie moją. Ale moją pszenicę asorki polizało. Teraz coś jeszcze zaczyna kropić. W końcu mówię, że jeszcze kolega mówi, nie jedź, bo zaraz będzie padać. Patrzyłem pięćdziesiąt procent. Mówię, dobra, rzeczywiście mam jechać, ma mi strugnąć. I teraz taka historia, bym pojechał tam, u siebie na Pgr, że jeszcze dwa kilometry w głąb we wiosce, to by nie padało. A tu gdzie mam kukurydzę, o, tam jest ta kukurydza, gdzie słup rozkraczny, to by już padało, nie? No i dobra, no niech chociaż tutaj trochę popada, bo przyda jej się. Pozdrawiam was serdecznie. No i jak to bywa, różnie bywa. Z tym opadem to na Świdnicy, jak wam pokazywałem, że tam, tam na Świdnicy, na Świdnica będzie w lewo te pole, to tam jest szansa, że tam ta woda doleciała. A podobno mama mówi, że była w Świdnicy. Tak mówi lało, synu, że ja pierniczę. Do usłyszenia, cześć.